Jeśli szukasz najlepszego przyjaciela z home office, nie znajdziesz go wśród ludzi. Znajdziesz go w producencie Meross, a konkretnie w takiej oto listwie, dzięki której będziesz mógł sobie zautomatyzować wiele rzeczy, które do niej podłączysz, a ja dzisiaj ją dla Ciebie recenzuję, więc oto recenzja inteligentnej listwy Meross z Apple HomeKit, Google Home, Amazon Alexa, kto wie czym jeszcze. W świecie asystentów, gdy tylko powiedziałem Alexa, to głośnik już zaczął nasłuchiwać, co tam mogę jej przekazać,
Sorry, I'm not sure.
bo nie chcę z Tobą rozmawiać. A teraz przejdziemy do głównego punktu, czyli tej oto inteligentnej listwy Meross. Jeżeli chodzi o inteligentną listwę, to ja w sumie u siebie nie mam inteligentnej listwy. To jest mój jeden z większych błędów i nie wiem, czemu ciągle mam listwy z Kauflandu. Może dlatego, że często jak coś testujemy, to bierzemy śrubokręt, rozwalamy ją i będąc pewnym, że na pewno uda się ją złożyć z powrotem, kończymy jej żywota w ten sposób, a takie listwy to żal. Żal to rozkręcać i rozwalać, ale na pewno się takiej dorobię. Kto wie, może właśnie Merossa. Myślałem o tym, żeby go wziąć, ale Soshi była szybsza. Takie życie, niestety. Więc dzisiaj pokażę Wam tą oto listwę. Skupię się na HomeKit, ale opowiem też o Google Home i o tej trzeciej, to co wspominałem wcześniej, ale ona tam stoi i nasłuchuje, więc nie powiem jej imienia, ale to jest ta A od Amazona. Więc zacznijmy od budowy i wyglądu tej oto listwy. Listwa inteligentna ma to do siebie, że jest listwą i jest inteligentna, a to dodatkowo jeszcze jest od Meross. A będąc trochę bardziej poważnym, jeżeli chodzi o kabel, pewnie wyszedłem poza kadr i nie jesteście w stanie zobaczyć, ale jest to jeden przecinek osiem metra. jeden przecinek osiem metra, nie? jeden przecinek osiem metra. Soshi potwierdziła. Więc spokojnie ją dacie za sofę, za kanapę, pod biurko. Kabel jest wystarczający. Nie jest to pięćdziesiąt centymetrów, że musicie kombinować, jak to podłączyć. Nie jest to dziesięć metrów, kiedy zastanawiacie się, po co Wam było dziesięć metrów zasilacza. jeden przecinek osiem pasuje. Jeżeli chodzi o zwykłe wejścia, to tutaj mamy cztery wejścia na zwykłe wtyczki bez uziemienia, jeżeli chodzi o, o taką zwykłą wtyczkę, i cztery wejścia na U S B, czyli razem jesteśmy w stanie podłączyć do tego osiem urządzeń. Jeżeli chodzi o maksymalne wejście, to jest dziesięć amperów, tak samo wyjście, więc tutaj mamy dwa cztery ampera na jeden port U S B albo cztery na wszystkie cztery. Więc musicie pamiętać, że czterech iPadów tutaj do ładowania na full to raczej się nie uda, ale czy faktycznie mamy cztery iPady, które musimy ładować? Ja nie, więc mi to w zupełności wystarcza. Inteligentna listwa dla mnie to jest kolejny etap rozwoju człowieka. Kiedy stwierdzę, że już ma brak inteligentnych gwiazdek i potrzebuje czegoś więcej, to bierze właśnie taką oto listwę, jak ta listwa od Merossa.
Dzięki niej jesteśmy w stanie podłączyć osiem urządzeń, które sterujemy tak jak pięć urządzeń. O co w tym chodzi? W aplikacji na przykład HomeKit, którą Wam za chwilkę pokażę, każde z tych wejść jest sterowane osobno, a wejścia U S B jako to piąte. Dzięki czemu jesteście w stanie automatyzować włączenie, wyłączenie kilku sprzętów naraz. Nie potrzebujecie czterech inteligentnych gniazdek, a nawet pięciu, tylko taka jedna listwa, która spokojnie da radę, a pewnie macie takie miejsca u siebie w domu. Ja mam za, um, tutaj za właśnie taką szafką R T V, na którą się patrzę. Morze kabli i nie lubię tam zaglądać, bo nigdy nie wiem, co tam zobaczę i co tam znajdę, a takie smart listwy pozwoliłyby mi na pewno kilka rzeczy tam zautomatyzować. Teraz widzicie iPada z wszystkimi aplikacjami, które łączą się z tą smart listwą, a jest tego trochę i to jest super. Zacznijmy od Merossa, no bo Meross, to możemy zacząć od Merossa. Tak się um, prezentuje listwa w aplikacji. Ma taką fajną nazwę Smart Surge Protector, dziwna nazwa jak na listwę, ale nie wnikam. Ważne, że działa. Możemy tutaj, co możemy tutaj zrobić? Możemy sobie włączyć całą listwę albo poszczególne gniazdka oraz U S B. To jest to, co możemy zrobić. Gdy wejdziemy sobie w opcję, mogę sobie zmienić ikonkę, ale ona jest OK. Mogę stwierdzić, czy chcę podświetlenie L E D, czy nie. Chcę, bo dzięki temu wiem, które są e, włączone, a które nie. I tak naprawdę to tyle. Czego brakuje? Brakuje moim zdaniem zużycia prądu. Chociażby na całą listwę, a najlepiej byłoby, gdyby było per e, każde gniazdko i U S B. To moim zdaniem można by zmienić. No i oczywiście w samej aplikacji możemy sobie zrobić sceny, możemy sobie zrobić rutyny. Tak jak widzicie, to wszystko jest tutaj możliwe. Ale musielibyśmy mieć więcej urządzeń Merossa, a ja jestem człowiek HomeKit, więc wszystko to mam w aplikacji Dom. I tutaj ta, um, tutaj znajduje się w listwa. Zostawiłem tą nazwę, z jaką ona jest, z jaką się pokazuje w HomeKit, żebyście zobaczyli, jak, jak wygląda. Mamy podobne funkcje. Nie mamy możliwości włączenia wszystkich, wszystkich gniazdek naraz, ale też mamy po kolei outlet jeden, dwa, trzy, cztery i U S B. A gdy wejdziemy sobie w ustawienia, to mamy sceny, do których możemy ją podpiąć, automatyzację. No i do czego jest ta listwa? No po prostu do, do włączenia, wyłączania wielu różnych sprzętów. Moim zdaniem idealna właśnie do home office. Jeżeli macie monitor, ładowarkę do laptopa, słuchawki czy cokolwiek innego i chcecie mieć kilka rzeczy, które chcecie podłączyć do tego, to ona się tam idealnie <clears throat> nadaje. Mamy oczywiście sterowanie głosowe we wszystkich asystentach. Mamy HomeKit, mamy również Alexę. Alexa, turn off Surge Protector.
I wyłączyła, a, wyłączyła listwę, bo mamy oczywiście w Alexie w urządzeniach tą właśnie listwę. Mamy ją w Plugs, więc mamy, mam tutaj dodanego Smart Surge Protector i on ma tutaj kolejne switche, które się pojawiły oraz mam w Google Home. Więc ta listwa jest bardzo dobra dla Google Home, dla Amazon Alexa, dla HomeKit, czyli praktycznie dla wszystkich ludzi, którzy lubią Smart Home. Więc to jest fajne, że Meross, jasne, że jakby kojarzy się z HomeKit, bo mimo wszystko wydaje mi się, że się kojarzy, ale jest otwarty na pozostałych asystentów również, więc jeżeli szukacie takiej uniwersalnej listwy, no to macie ją pod ręką. Listwa kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na smartbest kropka p l, bo stamtąd ją dostaliśmy i tam też dowiedzieliśmy się o produktach Meross, z czego się bardzo cieszymy, bo poznaliśmy w ogóle całą linię tych produktów tego producenta. Listwa jest bardzo dobra. Jedyne, czego mówię, czego mi brakuje, to może tutaj, żebyśmy mogli, żeby też była jakaś forma uziemienia i, i tego, żeby mierzyła zużycie prądu. Tego brakuje i to myślę, że można by spokojnie dodać. A poza tym listwa się super sprawuje. Mamy ją, mamy ją wpiętą akurat w HomeKit, ale możemy mieć z tymi pozostałymi asystentami. I na serio, w takiej cenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych gniazdko z HomeKit, Google Home i Alexą kosztuje z sto pięćdziesiąt złotych, czasami dwieście, a tutaj macie cztery plus jeszcze U S B. Więc to nie jest ciężki wybór i mogę Wam szczerze polecić listwę inteligentną Meross. Dzięki za ten film, wpadajcie na nasze pozostałe filmy, wpadajcie też na nasz podcast, no i oczywiście portal, grupy, wszędzie gdzie możecie znaleźć SmartMe. Dzięki i do zobaczenia.